Dzień dobry. Zapraszamy na podcast zatytułowany Co wydarzyło się 50 lat temu? Przesłanie od włókniarek z Marchlewskiego, opowiadającego historię strajku łódzkich włókniarek i pracowników fabryk z lutego 1971 roku. Projekt jest realizowany przez Stowarzyszenie Byłych Włókniarek i Włókniarzy oraz sympatyków historii Łodzi Ludzie Fabryki. W realizacji projektu stowarzyszenie wspierane jest przez Łódzką Manufakturę oraz Muzeum Fabryki. Podcast ten został zrealizowany dzięki projektowi dofinansowanemu z budżetu miasta Łodzi.
W dzisiejszej części opowieści o strajkach łódzkich z lutego 1971 roku zapraszamy na wspomnienia tamtych wydarzeń, zapamiętane przez jedną z byłych pracownic Zakładów Przemysłu Bawełnianego imienia Juliana Marchlewskiego, panią Ewę Michniewską. Wspomnienia te są częścią rozmowy, wywiadu przeprowadzonego w ramach przygotowań podcastu przybliżającego historię tamtych wydarzeń i wspomnień naocznych świadków.
Mogę panu opowiedzieć, tylko naprawdę to nie będzie za długa opowieść, dlatego że ja w tym czasie akurat urodziłam dziecko i byłam po urlopie macierzyńskim. Także, no to może zaczniemy tak, że przyszłam do pracy gdzieś około listopada 70 roku, a w grudniu dowiedzieliśmy się, że będzie bardzo duża podwyżka, no żywności i w ogóle. Ciągnęło się to troszeczkę chyba tam gdzieś do lutego, prawda? Dowiedzieliśmy się, że u nas przędzalnia odpadkowa strajkowała już 2 dni. Więc tkaczki na tkalni zawlerowskiej zmówiły się i któregoś dnia, nie powiem panu dokładnie którego, bo daty nie pamiętam, zatrzymały się krosna i siedziałyśmy po 16 godzin strajkując, domagając się obniżki cen, to po drugie jeszcze jakichś innych tam rzeczy, no bo pracowałyśmy całe 8 godzin, nie odchodząc od krosien, nie miałyśmy przerwy. A ja byłam po szkole zawodowej, którą kończyłam przy zakładach Marchlewskiego. Była to szkoła zasadnicza, szkoła przemysłu bawełnianego, która mieściła się na Ogrodowej. Siedząc, tak jakby można powiedzieć, na warcie, strajkując, Siedziałyśmy po 16 godzin. A że były 3 zmiany, więc zawsze na każdych tych 8 godzinach były 2 zmiany. Miałyśmy swoje postulaty, to znaczy chodziło nam, żeby wycofano te podwyżki ceny żywności, chodziło jeszcze o inne rzeczy, o przerwę przynajmniej 15 minut w czasie pracy, żeby człowiek mógł iść spokojnie zjeść. Dużo rzeczy było. Były też rzeczy o szkole, że nie możemy się dalej kształcić, bo kierownictwo nie wyrażało zgody na naszą edukację dalszą. No cóż można powiedzieć, były różne takie sytuacje, że nie wszyscy ludzie chcieli strajkować. Nie wszyscy ludzie chcieli strajkować. Przychodzili do nas na tkalnię, niszczyli nam tkaniny, więc tych ludzi później nikogo nie wpuszczaliśmy na tkalnię. Między nami też nie była taka zgoda za bardzo między tkaczkami, pomagaczkami, nakładaczkami, bo tak to było na tkalni zawlerowskiej u nas. Dlatego, że jeżeli my byśmy uzyskały tą 15-minutową przerwę w czasie pracy, to za każdą tkaczkę musiałaby pracować pomagaczka. Więc ta pomagaczka raczej nie chciała się na to zgodzić i no nie były za bardzo przychylne, ale że tkaczek było więcej, więc żeśmy przegłosowały i my żeśmy dali swoje punkty, co my byśmy chciały uzyskać. Przede wszystkim chodziło nam o cofnięcie cen żywności. Później no tam edukacja, później ta przerwa, a jeszcze na koniec, jeżeli dobrze pamiętam, no bo to wie pan, to było tyle, 50 lat temu, to chodziło o to, że kierownictwo odgrażało się nam, że będziemy ukarane, nawet do tego stopnia, że będziemy dyscyplinarne, jeżeli się skończy strajk, to będziemy dyscyplinarnie zwalniani z pracy. No więc tutaj się znalazł też taki zapis w tych naszych żądaniach, że jeżeli skończy się strajk, nie wolno nikogo zwolnić. To był jeden z najważniejszych też naszych postulatów, mimo że wszystkie postulaty były bardzo ważne. Cóż ja mogę jeszcze powiedzieć? Nie pamiętam dobrze, bo miałam dwoje małych dzieci. Miałam 5-letnią córkę i 5-miesięczną drugą córkę. Więc też zajęta byłam tym, że myślałam, co się dzieje w domu. Tym bardziej, że teściowa mi pilnowała dziecko. Były inne osoby, które więcej się angażowały w ten strajk. No może ja trochę mniej, bo ja po prostu myślałam o dzieciach. Ja wie pan, ja tak przypominałam sobie, ale nie za bardzo mi utkwiło, co więcej się tam działo. No bo działo się okropnie, żeśmy przeżywały to bardzo.
Byłyśmy na sali konferencyjnej właśnie na spotkaniu, bo przyjechali z Warszawy do nas, tak pamiętam pana Jaroszewicza, który bardzo, bardzo nas namawiał, żebyśmy wróciły do pracy. No, my pracować to chętnie chciałyśmy, tylko nam właśnie chodziło, a jeszcze tutaj chcemy dodać, że chciałabym dodać, że w ogóle to chciano nam pensję obniżyć. Za czas strajku chcieli nam zabrać pieniądze i w ogóle to była praca akordowa, chcieli nam w ogóle zmniejszyć akord. Chodzi o to też, że jednym z postulatów było zmniejszenie ilości krosien, dlatego że tkaczki miały 32 krosna, 24, 20, różnie miały i czym więcej miały krosien, to tak się wydawało, że mniej zarabiały, bo stawka wtedy była mniejsza. No więc chciałyśmy, żeby wyrównać to, tak że było później 20 krosien, 24. No ale oni automatycznie chcieli nam zmniejszyć pensję też. No i właśnie jeden z postulatów był taki, żeby tej pensji nie zmniejszać, bo przecież jakby nie było, wszystko rosło w górę, ceny jeszcze kolosalne podwyżki były, a tutaj jeszcze pensje mniejsze były. No więc pan Jaroszewicz się pyta, czy pójdziemy do pracy? Tak, pójdziemy. Ale będziemy pracować nie, dopóki nie podpiszemy wszystkich postulatów i no po prostu, żeby uzyskać cośkolwiek, no. No więc pracować chciałyśmy, ale nie za takie marne pieniądze, które były. Chociaż i tak w naszym zakładzie, to o ile wiem, to nasz zakład miał najmniejsze stawki. Najmniejsze stawki miał. Tam przędzalnia odpadkowa stała już 2 dni, bo tam był pan, nie pamiętam jak on się nazywa, on przyjechał z Wybrzeża. I on opowiadał, że na Wybrzeżu, mówi, co wy pracujecie? No tak, pracujemy. No my 2 dni już staliśmy, ale u nas kierownictwo tak się starało, żebyśmy my nie mieli kontaktu z nimi. My nawet nie wiedzieliśmy, że oni już 2 dni strajkują. No więc jeżeli dowiedzieliśmy się, że oni strajkują, to ranna zmiana, która przyszła, właśnie byłam na tej rannej zmianie, wyszłam, bo byłam w rezerwie, no to tak się nazywa, w rezerwie byłam i widzę, że zaczynają od końca sali zatrzymywać się krosna. No więc ja też te krosna zatrzymałam, mówię, co się dzieje. No strajk, mówi, bo przecież odpadkowa stoi. No wiem, że później tą odpadkową bardzo szybko zlikwidowali i tego pana też zwolnili z pracy. Jednak jakieś konsekwencje tego strajku było, bo u nas na przykład nie było, bo koleżankę chcieli, z którą chodziłam do szkoły, koleżankę kierownictwo chciało zwolnić dyscyplinarnie, no ale niestety ten postulat musieli wypełnić, że nie wolno było nikogo zwolnić.
Dziękujemy za pozostanie z nami do końca. Wysłuchaliście Państwo podcast zatytułowany Co wydarzyło się 50 lat temu? Przesłanie od włókniarek z Marchlewskiego. Projekt jest realizowany przez Stowarzyszenie Byłych Włókniarek i Włókniarzy oraz sympatyków historii Łodzi Ludzie Fabryki. W realizacji projektu stowarzyszenie wspierane jest przez Łódzką Manufakturę oraz Muzeum Fabryki. Podcast ten został zrealizowany dzięki projektowi dofinansowanemu z budżetu miasta Łodzi.